Cytoplazma składa się z organelli komórkowych, cytozolu, czyli roztworu koloidalnego związków chemicznych, w którym zachodzą różnorakie reakcje chemiczne, oraz cytoszkieletu, czyli ogóle struktur białkowych występujących w cytoplazmie. Cytoszkielet budują mikrotubule, filamenty pośrednie oraz filamenty aktynowe, zwane również mikrofilamentami. I od tych ostatnich sobie zaczniemy. Otóż filamenty aktynowe są to cienkie struktury zbudowane z białka aktyny, których rolą jest przede wszystkim umożliwienie ruchu pełzakowatego, zmiany kształtu oraz pewnego rodzaju, pełnią funkcję pewnego rodzaju wspomagacza skurczu włókien mięśniowych. I co istotne, jest ich najwięcej zazwyczaj pod błoną komórkową. Jeżeli zaś chodzi o filamenty pośrednie, tworzą one silną i trwałą sieć, co warunkuje to, że komórka ma zapewnioną pewnego rodzaju ochronę przed urazami mechanicznymi. Jednocześnie ta sieć filamentów pośrednich jest szczególnie rozwinięta w komórkach narażonych na urazy mechaniczne, chociażby w komórkach nabłonka. Jeżeli zaś chodzi o mikrotubule, są to niezwykle ciekawe struktury, wobec tego im przyjrzymy, przyjrzymy się bliżej. Ale na początku takie podstawowe informacje. Mikrotubule są zbudowane z białka tubuliny, jak sama nazwa wskazuje. Pełnią funkcje takie, że między innymi odpowiadają za ułożenie organelli komórkowych w komórce, a dlaczego to za chwilę sobie powiemy. Ponadto są elementami rzęsek oraz wici oraz tworzą szlaki transportu wewnątrzkomórkowego. Co jeszcze być może istotne, to że powstają głównie w centrosomie. I teraz zajmiemy się <clears throat> takim dokładniejszym spojrzeniem na mikrotubule. Otóż są to struktury spolaryzowane, koniec plus oraz koniec minus. Koniec plus jest skierowany w stronę peryferiów komórki, koniec minus do środka komórki. Po takiej mikrotubuli poruszają się białka, konkretnie kinezyny oraz dyneiny. One się poruszają dzięki A T P i warunkują to, że pozostałe elementy cytoplazmy również się... Kinezyna sobie idzie w stronę końca plus, z kolei dyneina w stronę końca minus. I teraz co to tak właściwie się tutaj dzieje? Otóż takie białko motoryczne jest zbudowane z domeny motorycznej, czyli takiego jakby, porównajmy to sobie do bucika, czyli ma takie dwie nóżki i za pomocą tych dwóch nóżek wykonuje ruch kroczny, a to wszystko dzięki A T P. I ten ruch kroczny, zupełnie tak jak człowiek chodzi, powoduje to, że te organella pozostałe w komórce się przemieszczają. Tak więc jest to niezwykle ciekawa struktura. Jakbyście sobie znaleźli jakiś filmik na YouTubie, który pokazuje, w jaki sposób te białka faktycznie chodzą, to zrozumiecie, że to jest zupełnie tak jak człowiek. To było niesamowite. Ja kiedyś byłem na wykładzie, który te, którego tematem były mikrotubule. To był jeden temat całego wykładu. I właśnie o tym jedna osoba przedstawiająca mi opowiadała, jak te białka chodzą. I to było niesamowite, ponieważ w szkole tak naprawdę nie uczymy się niczego specjalnego o tych mikrotubulach, a jest sobie coś takiego w cytoszkielecie, nauczcie się tego na pamięć. Tymczasem to są niezwykłe struktury, które no, są ciekawie, ciekawe czysto biologicznie, ale zostawmy takie rozważania pośrednie na później. Przejdźmy do ruchu cytozolu, ruchu całego cytozolu. Otóż macie tutaj na schemacie jeden, dwa, trzy przedstawione, w jaki sposób ten cytozol wykonuje swój ruch. Pod jedynką jest przedstawiony pierwszy rodzaj ruchu, czyli taki ruch, można powiedzieć, rotacyjny. Ruch rotacyjny dlaczego? Dlatego, że po prostu cytozol rotuje wokół centralnie położonej wakuoli. Czyli zupełnie tak jak w przypadku trzeciego rodzaju ruchu, ruchu pulsacyjnego, kiedy również mamy centralną wakuolę, wokół niej porusza się cytozol, ale naprzemiennie, to znaczy raz w prawo, raz w lewo. Z kolei schemat drugi przedstawia ruch cyrkulacyjny, kiedy mamy dużo malutkich wakuolek i wokół tych wakuolek porusza się cytozol. Tak więc w taki sposób przedstawia się ruch cytozolu, w taki sposób przedstawia się cytoplazma.